Dzisiaj naprawdę rozwalimy hakera. Nie wierzycie? To patrzcie na to. Mordo, co jest grane? Jesteśmy w Minecraft dwa zero i mamy przed nami właśnie hakera. No, <laughs> haha, i to jest właśnie ten haker, którego rozwalimy. Ha, prosiliście o to, żebyśmy rozwalili hakera właśnie w Teardown. Tak, to jest Teardown, to nie jest prawdziwy Minecraft. Bardzo bym chciał zniszczyć hakera, no ale niestety na obecną chwilę jest to niemożliwe, chociaż się staramy. E, spójrzcie, można rozwali, e, rozwalić hakera strzelając do niego. Puh! I no, widzimy, że troszeczkę dostał w twarz. Mordo, masz coś na twarzy. <laughs> Wow, okej. To był mocniejszy strzał. Tutaj mamy taką kuszę, patrz, strzelamy z kuszy. Widzicie? Jest to trochę Minecraft, no musicie przyznać, troszeczkę jak Minecraft to wygląda. Nawet taki Minecraft na, na mocnych sterydach. Taki, no, dopieszczony Minecrafcik. A co to jest za broń? Uuu. Wow! Co tu się wydarzyło? Okej. Ej, przeleciało na drugą stronę, nie wierzę. Okej! Ej, to jest mocna broń. Dobra, teraz strzelamy z tej strony. Uuu, dobra, sprawdzamy. To jest jakaś w serio potężna broń. Patrzymy, co mamy dalej. Rzucające T N T. Patrz, możemy rzucać T N T i rozwalać go. Okej. My oczywiście potem wykorzystamy wszystkie auta, które tutaj są. Może nie wszystkie, ale najlepsze, żeby wjechać w tego hakera i go kompletnie rozwalić. Tak, już naprawdę do zera. Tutaj mamy T N T, które można e, umieścić na naszym hakerze. Ej, nie ukrywam. Czuję się jakby tak, czuję przyjemność. Czuję ekscytację rozwalając y, hakera. Że mogę to zrobić, patrz. Że mogę to zrobić. On tak mnie wkurza na Wojanowicach, że jest to dla mnie naprawdę rozrywka. Rozrywka i pewnie dla was też. Patrz, co się stało hakerowi z twarzą. No to jest coś pięknego. Haker, jesteś rozwalony, rozumiesz? Dobra, teraz yy, dam ci tutaj pełno T N T i nie wiem, w sumie rozwalę tobie kompletnie głowę. Pa, pyk, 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 wszędzie T N T postawimy. Jakbym tak mógł zrobić na prawdziwym hakerze. Jeszcze w sumie zgadza się rozmiar hakera, bo on jest tutaj naprawdę bardzo duży, a teraz przecież w świecie hakera, no haker jest ogromny. Więc e, wszystko się zgadza, jest to prawie, prawie pra, prawdziwy haker. <laughs> Prawie. E, I co, teraz rzucamy. Uuu, dobra, no mordeczko. Coś ci się stało? Ej, stary, coś ci się stało z głową. Coś masz na głowie, coś ci się stało. Dobra, co mamy jeszcze tutaj? E, mamy fajerwerki, ale fajerwerki nic nie robią. Mamy spotkę Speeda. Wypijmy sobie potkę Speeda. Uuu, ale szybko latam. E, mamy tutaj... Dobra, i to jest mocna broń. Patrzcie na to. Uwaga. Uwaga, pyk! I na początku myślicie, nic się nie wydarzyło. O! I teraz widzicie lag. Lag, który jest spowodowany potężną eksplozją i... Nasza głowa hakera trzyma się obecnie tylko i wyłącznie na tutaj małym skrawku, który zaraz rozwalimy kilofem. Tak, weźmiemy kilof i prosto, najprościej jak się da, rozwalimy to właśnie kilofem. Lecisz, gościu, lecisz. Jeszcze tutaj rozwalimy. Nie, serio, to jest mój ulubiony odcinek z rozwalania w Teardown. Ulubiony! <gasps> Ojejku, ta głowa się zapada pod niego. Patrz, głowa wręcz Przechodzi przez całe jego ciało. Oj, rozwala resztę. Nice! Ej, nie spodziewałem się, że to będzie aż taka destrukcja. Spójrzcie, już prawie jego, jego lewa ręka odpadła. Więc wykorzystajmy już taką najmocniejszą broń. E, mamy tutaj na przykład jeszcze katanę, patrz. Pyk! I katana przecina na pół. Dosłownie na pół. I jeszcze tutaj przetniemy. Pyk! I teraz powinno odciąć tą jego prawą rękę. Są lagi, bo właśnie odciął mu rękę, no hello! Też miałbym lagi, jakby ktoś mi odciął rękę, nie? <laughs> Tak to działa? Dobra, e, mamy tutaj jeszcze dłoń hakera, normalnie moc hakera. Nie hakera, co ja gadam? Ironmana, więc moja ulubiona e, normalnie destrukcja. Iron Man, Iron Man. I ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz to asteroida. I zastanawiacie się, coś się dzieje? No dzieje się. A mianowicie asteroida spada z nieba prosto na naszego hakera. I kompletnie go niszczy. Widzowie, z hakera nic nie zostało. A to przecież dopiero początek, bo dopiero teraz zaczniemy korzystać z naszych tutaj dostępnych pojazdów. Więc resetujemy mapę. Mapę, którą mamy dzięki e, uprzejmości mojego ziomka, e, który mi ją zrobił. Więc link do e, tego ziomka macie e, w opisie kanału. Podziękujmy mu wszyscy za zrobienie tak fajnej mapki, właśnie na której możemy niszczyć hakera i się wyżywać. I rozwalamy w tym momencie czołgiem hakera! Boom! No i się rozkręciło! Rozkręciło się to potężnie, spójrzcie. Okej, podoba mi się ten czołg. W sumie zostawmy tego czołga, e, ten czołg. A dobra, zostawmy ten czołg tutaj. Okej, dobra, jednak go nie zostawimy, bo nic z niego nie zostało. Mm, czy ja powiedziałem na samym początku, zostawmy tego czołga? Naprawdę jestem aż takim debilem? No sorry widzowie, sorry, sorry, jestem tutaj po prostu tak bardzo pochłonięty tym, pochłonięty tym, że mogę zniszczyć hakera, że aż mi się plą... plączą słowa. Dobra, chodźmy sobie naszą wyścigówką. Okej, i teraz gdzieś trzeba wycelować. Ej, no gościu, urwałeś mi, jak parkujesz? Dobra, to była moja wina. Jedziemy! Prosto w rękę! Pyk! Ale aż wchodzi to jak w masło. Wchodzi ta wyścigówka jak w masło w tego hakera. Co jak co haker, ale jesteś łatwy do zniszczenia. Naprawdę, nie spodziewałem się, że jesteś aż tak łatwy. Dobra, czym by w ciebie wjechać? Może jakąś tutaj wojskową mi, e, wojskowym pojazdem. Tym. O, weźmy, wjedźmy tym pojazdem. Jest to śmieszny pojazd w sumie. Czy on, czy on w ogóle... Czy możesz jechać normalnie? Ziom! <laughs> Możesz jechać normalnie? Dobra, dzięki. Jedziemy! Jedziemy! Ciekawe, czy on w ogóle tam doleci do hakera. No to, typie! Jedź normalnie! O, o, o! Dobra, coś tam zrobiłeś, może nie jakiś mega duży damage, ale coś tam zrobiłeś. Wjedźmy czymś mocniejszym. Tutaj mamy jakąś e, ciężarówkę z drewnem. Pyk! Bierzemy ją i słuchajcie, wyjeżdżamy tutaj ładnie, musimy nakręcić i wjechać prosto w naszego hakera. I lecimy! Lecimy! Celujemy tym razem e, na jego lewą stronę. Pyk! Pięknie! Pięknie! Ej, co jest grane?
Rozwaliło się kompletnie. Ciężarówka się kompletnie rozwaliła. Ej, hacker, co ty, jakąś komendę wpisałeś kolejną? Bierzemy teraz em, autobus szkolny, no bo back to school, widzowie, no wiem, że jesteście w szkółce. Szkółka, facetka z przyrki się wzięła, normalnie e, dała mi pałę do dziennika, gościu, bo źle napisałem teścik z przyrki. Nie no, ziom. Życzę, życzę wam wszystkim e, znośnego roku szkolnego, naprawdę. Mam nadzieję, że wszyscy sobie świetnie poradzą w tym nowym roku szkolnym, że będzie to wasz przełomowy rok szkolny, nie będziecie się musieli dużo uczyć, a dużo będziecie e, e, przyswajali wiedzę. Wiecie, to jest najlepsza umiejętność, jak nie musisz się dużo uczyć, a po prostu chłoniesz tą, e, jakby chłoniesz to wszystko, co jest w podręczniku tak, na takiej S-sie, na takiej S-sie, mordeczko. Dobra, <laughs> patrzymy, co mamy dalej. E, ciężarówka, jakaś kolejna wojskowa, a, jak, a raczej pojazd. Dobrze, wjedźmy w tego hakera. Ja już bym chciał go na pół rozwalić, wiecie? Dlatego trzeba by było zaraz wjechać w niego czymś potężniejszym, bo takimi małymi pyrtkami to nic nie zrobimy, dlatego biorę autobus. Tym razem nie szkolny, tylko patrz, dwupiętrowy autobus. No myślę, że taki autobus zrobi już trochę większy damage, co nie? Trochę większy. A, a w ogóle co do szkoły, skoro już się szkoła zaczęła, to możecie napisać na dole w komentarzach, jak tam sobie radzicie, co nie? Jak radzicie sobie w szkole w nowym roku szkolnym. No mam nadzieję, jak najlepiej. Pyk! Ej, no to jest za łatwo, za łatwo się rozwala tego hakera. My przelatujemy przez niego jak przez masełko. To jest tak proste, nie spodziewałem się, że haker będzie aż tak łatwy. Myślałem, że on też będzie miał jakieś moce i nas, wiecie, tymi mocami będzie um, rozwalał. Ale on nie ma nic, on tutaj nie ma... Okej, okej, okej. <laughs> To jakby co, to nie moja wina. Czekajcie, muszę sprzątnąć to. Okej. <laughs> Udało mi się to sprzątnąć? Okej, trochę zostało. Myślałem, że nic, że jakby nic się nie stało, że auto zostało w stu procentach nienaruszone. Ale jednak jak widzicie, no, nie ma co zbierać, nie ma co zbierać. Dobra, dobra. Bierzemy teraz naprawdę mocnego zawodnika. Naprawdę jest to mocny zawodnik. Jest to największe auto z tej całej kolekcji. E, I wjedziemy nim, wjedziemy w nim, e, jedziemy nim hakera. Pyk, musimy tylko tutaj dobrze wycelować, bo... Ej, a w sumie mogę to przepchnąć, patrz. Mogę przepchnąć ten, te tutaj śmieci. Muszę tylko to opuścić, okej. I teraz patrz to. Pyk. Widzicie? Ej, no co jest grane? Rozwaliło mi się to. No nie! Co teraz mam zrobić? No nie mów, że nie... Taki potężny samochód normalnie, a raczej taki potężny pojazd, a nie dał sobie rady? Dobra, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to! Ej, no się odbił od hakera! Nie wierzę. Małe auta przelatują przez niego jak przez masło, a taka wielka ciężarówka, mam nadzieję, że w niego się tak walnie, tak w niego wleci. No mam nadzieję, trzymajmy kciuki widzowie, że to się uda. Haker, jesteś rozwalony, rozumiesz? Nie macie, nie macie ziom. Nie no, przeszkadzają mi te części tutaj tej e, koparki. Nie, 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 nie.
O, ale go... Widzieliście, jak się zamachnął, tak żeby mu walnąć? O! Hej! Halo! O, dobra, pojawiłem się z powrotem tutaj. Dzień dobry. Weźmy teraz e, prawdopodobnie drugą najmocniejszą ciężarówkę, a może nawet pierwszą, najmocniejszy w sumie pojazd, e, ponieważ jest to sa- samochód wybuchowy. Tak, wystarczy, że wjedziemy tym samochodem, tym e, pojazdem w naszego hakera, a haker, e, a ten pojazd od razu wybuchnie, więc zrobi prawdopodobnie największy damage. Uwaga, wjeżdżamy, musimy tylko dobrze wycelować. Tak! Dobrze, dobrze, dobrze! Wybuch, super! No, trochę lagi są, ale rozumiem, rozumiem. Przed chwilą, no wiecie, wszystko wybuchło, wszystko wybuchło. Okej! Ej, dobra, to jest auto, które robi największy damage. Patrzcie, z hakera praktycznie nic już nie zostało. Teraz będziemy celować tutaj w jego lewą rękę, żeby mu ją kompletnie e, wyrąbać. <laughs> A potem, potem co? No zostaną same nogi. I w tym, e, tym samym rozwalimy hakera. Proste. Widzicie? Idealnie mam tytuł na odcinek, rozwaliliśmy hakera. <laughs> Dobra, pyk. Jedziemy teraz czymś takim. Oj, przepraszam, przepraszam, takie fajne autko czerwone. Ale niestety, widzowie, mamy tutaj robotę do zrobienia. Jedziemy na ciężką robotę, musimy dobrze wycelować. I jedziemy, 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 jedziemy! Pięknie, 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 idealnie, widzowie, trafiłem idealnie. Teraz został nam tylko ten mały tutaj kawałeczek, który się trzyma. No on się trzyma ledwo, ledwo. Jego cała lewa ręka, w sumie nie cała, bo jest praktycznie ta <laughs> ręka rozwalona, a właściwie głowa, trzyma się na tym tutaj ma malutkim kawałeczku. I ten mały kawałeczek zaraz rozwalimy. Czym by tutaj go rozwalić? Mm, to musi być coś precyzyjne, to musi być coś potężne. Coś, w sumie wziąłbym coś, czym bym jeszcze nie jechałem, czym jeszcze nie wjeżdżałem w nic. Mamy tutaj... <laughs> Ho, lodziarnię! Lodziarnia na kółkach. Jazda z lodziarnią na kółkach, lude. Lecimy! Musimy dobrze trafić. Pięknie! Okej, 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 okej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Teraz rozwalimy tutaj ostatni malutki kawałeczek. Widzicie to? Ostatni malutki kawałeczek nam został, żeby mu oderwać kompletnie głowę. Nie no, przepraszam, że tak się wyrażam, no ale słuchajcie, hacker... Hacker zasługuje właśnie na takie rozwalenie. Jadę na wakacje, słuchajcie. Jadę na wakacje moim nowym autkiem z taką fajną tutaj łódką. Jadę na a, wakacje, które są po prostu niszczeniem hakera. Pyk. Wakacje się skończyły, ale dla mnie nie, dla mnie nie. Dla mnie się dopiero zaczynają w momencie, w którym rozwalę hakera! Tak! Udało nam się! Udało nam się, widzowie! Haker zniszczony! Come on! Lagi! Mam mega lagi! Przepraszam, widzowie, nic nie mogę zrobić. Aaaa! Dalej! Skończcie się lagi, ja chcę zobaczyć, jak on niszczy się. No nie! Widziałem tylko kątem oka. Dobra, skończyły się lagi. Możemy podlecieć? <laughs> Nic z niego nie zostało. Widzowie, zniszczyliśmy kompletnie hakera. Gościu, wywalaj stąd. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Jesteś rozwalony. Eee, I typie, co ja mogę jeszcze ci powiedzieć? W sumie Rozwalmy go tak kompletnie, tak naprawdę, tak że nic z niego nie zostanie. Asteroidy są e, najlepszym sposobem na rozwalenie. Patrz, pyk, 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 tutaj, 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 wy jeszcze tego nie widzicie, ale... Ale zaraz będą, patrz, leci jedna. Wow! To już leci, okej! Okej, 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 okej. Trochę przesadziłem, trochę naklikałem, ale jest dobrze. Kiedy to się skończy? Dobra, koniec, koniec, asteroidy, ogarnijcie się. Ciekawe, czy w ogóle cokolwiek z niego teraz zostanie. Ojejku, jeszcze tutaj narozwalałem wszystko naokoło. Przepraszam. Okej. I co tutaj się... Co tutaj zostało? Niech ten dym opadnie. Patrz, ile asteroid w niego wleciało. Widzicie to? <laughs> Jaka masakra. Ej, patrz! To jest hacker, widzicie? To jest hacker. To jest ostatnie, co z niego zostało. Do widzenia, hakerze! Jak mówiłem, nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Rozwaliliśmy tym samym całkowicie hakera, ale wiecie co? Ja chcę zrobić to jeszcze raz, ale tym razem czymś mocniejszym. Tym razem od razu chcę wjechać w niego e, tym wybuchowym pojazdem. Patrzcie, mamy tutaj e, wybuchowy pojazd. Wykorzystamy te najbardziej wybuchowe pojazdy. Mamy tutaj coś takiego. I słuchajcie, wjedźmy w sam środek hakera, w sam środeczek. Zobaczymy, jaki to zrobi damage. Pyk! Dobrze, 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 dobrze. Zobaczymy, jak będzie to potężny damage. Wyjdź z auta teraz, ziom. Ojejku, jak są takie lagi, to wiedzcie, że coś się dzieje. Jak są takie lagi, to wiedzcie, że jest destrukcja. Mój komputer chyba płonie. Widzicie? To, co się dzieje tutaj na ekranie, to jest e, właśnie mój komputer. Głowę mu odcięło! Nie! Nie, widzowie, nie wierzę, że wystarczyło jedno auto. Nie wierzę, że wystarczyło jedno auto, widzowie! Kompletnie go rozwaliliśmy. Jednym autem. Jeden pojazd wystarczył. Patrz, co zrobił jeden pojazd. To jest oficjalnie najmocniejszy pojazd w grze. Ten, którym przed chwilą w niego wjechaliśmy. A teraz weźmy sobie czołg i czołgiem go dobijmy. Widzicie? Ja się wcześniej tak męczyłem, a wystarczyło po prostu w sam środeczek wycelować i elo, i rozwalić gościa. Dobra, czekajcie, ja muszę tutaj jakoś teraz wycelować tym, tym czołgiem. Pyk. Gdzie tutaj mamy ten... E... O, mamy! Pa! Pyk! Strzelamy czołgiem! Pyk! Yes! Oderwałem mu e, rękę. I <laughs> widzicie, znowu zostały tylko nogi. To wiedźmy teraz czołgiem w jego nogi. Nie, nie trafię! Okej, trochę trafiłem. Nie! Obróć się! Ziom! Obróć się! Ej, mogę nadal strzelać. Patrz, to strzelamy. <laughs> I jeszcze destrukcja, jeszcze destrukcja. Dobrze. A teraz da się to jakoś obrócić? Halo, <laughs> czołg. Dobra, czołg już nic niestety nie zrobi. A szkoda. E, no i jak widzicie, znowu rozwaliliśmy hakera. Tym razem przy użyciu w sumie dwóch pojazdów, więc to było dużo lepsze. Już drugi raz się łatwiej rozwalało hakera, co nie? Może tak będzie też na Wojanowicach. Kto wie? Subskrybujcie kanał, żeby się dowiedzieć. Dzięki bardzo za oglądanie i napiszcie, jaką postać mam rozwalić w kolejnym odcinku, ponieważ tak naprawdę możemy tutaj postawić wszystko. Więc piszcie na dole wasze propozycje do rozwalenia postaci. Jak mówiłem, twórca mapy jest na dole w opisie. Subskrybujcie kanał, do zobaczenia, cześć, pół!